Zapraszam Was na kolejny film o sprzęcie. Tak jak widzicie, zebrałam wszystkie rzeczy, które mam i używam do gotowania w terenie. Jest tutaj zestaw, który zabieram ze sobą na szlak, który jest minimalistyczny, najlżejszy, kiedy dźwigam to na swoich plecach. Natomiast jeżeli chodzi o takie typowe wypady na spacer do lasu, na ognisko czy na jedną noc, to już będą cięższe rzeczy, które przydadzą się, żeby ten biwak był przyjemny, żeby można było coś fajnie ugotować i będzie tutaj sporo takich przedmiotów, które po prostu lubię, a niekoniecznie są niezbędne do tego, żeby w terenie właśnie to jedzenie przyrządzić. Są to rzeczy, które kompletowałam razem z moim partnerem przez lata i większość rzeczy, która tutaj jest, są to takie przedmioty, które z pewnością mogę Wam z ręką na sercu polecić. Będziecie mogli znaleźć wszystkie linki pod filmem. Myślę, że każdy, kto jest jakoś związany ze szlakami czy z lasem, znajdzie tutaj coś dla siebie. Serdecznie zapraszam na film. Zacznę od butelek na wodę, dlatego że bez wody nie ma ani gotowania, ani chodzenia po szlakach. Wzięłam ze sobą trzy różne butelki, każda zrobiona z czego innego. Aktualnie na szlaki nie biorę żadnej z nich, dlatego że najlżejszą opcją jednak jest bukłak, ale zanim jeszcze doszłam do bukłaku, to używałam butelki aluminiowej. Jest ona bardzo lekka i myślę, że to będzie największa zaleta aluminium. Tutaj oczywiście w środku jest warstwa ochronna, dlatego że powszechnie wiadomo, że aluminium przenika niestety do tej wody, więc tutaj będzie sporo osób, które raczej nie zdecydują się na takie tworzywo, ale myślę, że jeżeli chodzi o wagę i jeśli ktoś jest w stanie zaufać tej warstwie wewnętrznej, no to to będzie przedmiot, który na pewno też będzie służył długo i ja dalej używam, dlatego że widzę, że w środku ta warstwa jest nienaruszona i wydaje mi się, że jest to bezpieczna opcja. Ale jeżeli ktoś ma takie obawy, to mam tutaj butelkę plastikową. Jest ona zrobiona z trytanu i według najnowszej wiedzy, którą udało mi się przyswoić, jest to najbezpieczniejsza opcja plastiku. Żadne substancje, które byłyby dla nas szkodliwe, nie przenikają do tej wody, więc myślę, że taka butelka jest naprawdę bardzo fajną opcją. Ja raczej zabieram ją na takie jednodniowe wycieczki i w sumie to jest też butelka, której używam na co dzień. Bardzo ją lubię ze względu na to, że jest przezroczysta i ja widzę, ile tej wody wypiłam. Są różne opcje tych zakrętek. To jest zakrętka, którą dokupiłam, bo <laughs> ta opcja była dla mnie po prostu za duża i ja się tą wodą oblewałam, więc dokupiłam sobie taką specjalną zakrętkę, także jeżeli ktoś nie lubi takich dużych otworów, to warto też wziąć to pod uwagę, żeby sobie od razu taką zakrętkę zakupić.
A jeżeli ktoś jest absolutnym przeciwnikiem aluminium, nie chce też nosić plastiku, nie chce tego mieć plastiku w domu, to jest też opcja butelki stalowej. Stal będzie to zawsze numer jeden, jeżeli chodzi o kuchnię. Najbezpieczniejsza opcja, ale no niestety spora też waga. No zaletą jest tutaj, że można tutaj podgrzać w tej butelce wodę na gazie, nic się z tą butelką nie stanie. No i też jeżeli sobie wlejemy herbatę, to ona będzie trochę dłużej trzymać to ciepło, więc y, chciałam Wam pokazać tylko, że jest taka opcja. Ja tej butelki praktycznie nie używam, czasami jak tylko idziemy na ognisko i wiem, że nie ma tam wody takiej bieżącej, żeby to ognisko zgasić, to po prostu biorę to jako dodatkową butelkę, żeby tą wodę mieć na koniec, na zalanie ognia. Coś na sezon jesienno-zimowy, czyli termos, który wtedy jest na stałe w moim plecaku. Do niego zawsze ląduje herbata i ten termos naprawdę nie ma konkurencji. Porównując do wszystkich termosów, które miałam do tej pory, do termosów znajomych, porównując temperaturę naszych herbat na wycieczkach, on zawsze wygrywa i nawet przy minusowych temperaturach jeszcze wieczorem ta herbata jest ciepła, a jeśli nie na wycieczkach, to używamy go w domu i rano nalewając herbatę, ona jeszcze wieczorem jest gorąca, także naprawdę bardzo Wam go polecam. Jak już mamy wodę, to dobrze byłoby mieć w czym ją podgrzać. Mam ze sobą kubek oraz dwa garnki. Jeden to jest mój pierwszy garnek z aluminium, którego już nie używam i nie chodzi tutaj o jego funkcjonalność, ale jeżeli sobie naprawdę doczytacie o tym aluminium, a garnek nie ma powłoki zabezpieczającej, to można się zniechęcić i stwierdziliśmy, że nie chcemy już gotować w nim jedzenia. Także to jest właśnie jedna z tych rzeczy, którą wygrzebałam z piwnicy, której już nie używamy. I ten garnek zastąpiliśmy garnkiem stalowym. Troszkę cięższy, ale biorąc pod uwagę, że pokrywka jest i rączka plastikowa, to ostatecznie mniej więcej waży tyle samo, co ten aluminiowy. To było coś na początku, co mnie nie przekonywało, ale jednak ten system zamykania tego garnka z Decathlonu okazał się bardzo praktyczny. Nigdy to się nie otwiera, więc w plecaku jak najbardziej się sprawdza. I mimo że na szlaku można byłoby dać sobie radę tylko z kubkiem, to ja zawsze jednak biorę i kubek, i garnek, dlatego że lubię sobie podgrzać obiad i jednak ja zwracam uwagę na to, co jem na szlakach, bo wiem, że bez jedzenia nie ma wysiłku i jednak tak raz dziennie staram się zjeść coś ciepłego, takiego bardziej domowego i zdrowszego, więc ten garnek do mojego plecaka ląduje. Ten garnek z Decathlonu jest sprzedawany z miseczką, która jest naprawdę bardzo fajna, sprawdza się i to jest właśnie zestaw, który biorę na szlak.
Kubek, mój ulubiony, który jest ze mną na każdej wycieczce i na każdym szlaku. Jest już ze mną chyba trzeci rok. To jest kubek tytanowy, który jest bardzo lekki, trwały i też ładny. Ja go bardzo naprawdę lubię. Ma sześćset pięćdziesiąt mililitrów pojemności, także spokojnie też jak jestem w dwie osoby, to wystarcza mieć taki kubek jeden do podziału. Spokojnie dwie osoby mogą się wtedy napić tej herbaty. Tytan jest podobno bezpieczny z tego co czytałam, jest lekki, jedyną wadą jest to, że troszkę wolniej się gotuje ta woda, ale myślę, że na rzecz wagi jak najbardziej jest to produkt odpowiedni na szlaki. Ja tutaj będę już sobie na boku zostawiać te rzeczy, które zostaną ostatecznie do plecaka, żebyście zobaczyli, co biorę. Warto byłoby teraz tę wodę podgrzać i ja używam butli gazowych, ale w przyszłości chciałabym też przetestować takie butle na benzynę. Aktualnie mam doświadczenie tylko w używaniu gazu, także o tym Wam mogę powiedzieć. Pamiętam, że największy problem dla mnie to był zawsze wybór odpowiedniej wielkości butli i teraz już po tych wszystkich kilometrach na szlakach mogę Wam powiedzieć, że taka stugramowa butla, sto gramów gazu, bo ona też nie waży sto gramów, pamiętajcie o tym przy pakowaniu. Tak samo ta dwieście trzydzieści gramów gazu to nie znaczy, że ona waży tyle, tylko to jest gaz zawarty w środku. Taka stugramowa wystarcza mi na tydzień, w takim trybie, gdzie rano sobie robię herbatę i w ciągu dnia robię obiad. I jeżeli idę na dłużej, to mam do wyboru dwie opcje. Jeżeli wiem, że się da butlę kupić na trasie, to wtedy idę z małą i po prostu drugą taką samą kupuję. Wyrzucam tą i używam tej kolejnej. A jeżeli wiem, że nie będzie takiej możliwości, wtedy zabieram tą większą, dwieście trzydzieści gramów gazu. I na dwa tygodnie w takim trybie, którym mówiłam wcześniej, spokojnie wystarcza. Albo ta duża butla jest też wtedy, kiedy idziemy we dwójkę. Teoretycznie taka butla jest jednorazowa i po tym jak gaz się skończy, to ląduje to w śmietniku, ale nie każdy wie o tym, że istnieje takie urządzonko, które pozwala taką butlę ponownie napełnić. Bardzo prosto, tutaj są dwa gwinty i butlę, którą chcecie napełnić gazem, nakręcacie na nią to urządzenie. Z drugiej strony jest taki sam gwint i mając większy pojemnik, nakręcając tę butlę na górze, możemy tą napełnić gazem. Ja robiłam już tak wiele razy, nic się nie wydarzyło, więc chyba mogę spokojnie spać, wiedząc o tym, że pokazałam Wam o istnieniu czegoś takiego. Ja uważam, że jest to często duża oszczędność, bo takie butle większe wychodzą o wiele taniej. Zazwyczaj w moim plecaku ląduje taka mała, więc zostawiam tutaj jedną. No i teraz przydałby się nam palnik, który już mam trzy albo cztery lata. Wciąż nic się z nim nie dzieje, także mogę śmiało polecić. To jest japońska firma Soto. Jest to bardzo lekki palnik. Lubię go ze względu na to, że daje tutaj stabilność, łatwo się nakręca, no i jak widać na przykładzie tego mojego jest bardzo trwały. Ja go lubię ze względu na to, że nie ma tutaj takiego jednego mocnego płomienia, tylko on jest rozproszony, więc też tego gazu marnuje się mniej i wydaje mi się, że też szybciej zagotowuje się wodę. I tutaj y, już kilka osób mnie o to pytało, bo pojawiało się to w filmach. To jest taka osłonka. Czasami no, wieje wiatr i żeby nie marnować tego gazu, to warto sobie taką osłonkę zrobić. To jest osłonka zrobiona z takiej zwykłej tacki aluminiowej, którą możecie kupić w spożywczym sklepie. Tutaj to jest zabezpieczone taką taśmą. Chyba już ze dwa lata noszę ze sobą ten ekran i to jest coś, co naprawdę przyspiesza gotowanie i tutaj w wersji z kubkiem tutaj na gumkę przyczepiam. Jeżeli chodzi o rozpalanie ognia, no to tutaj na pewno zdania będą podzielone. Mamy trzy opcje: zapałki, zapalniczka i krzesiwo. Krzesiwo będzie najlepszą opcją wtedy, kiedy będzie zła pogoda, będzie mokro, to jest coś, co jest niezawodne i będzie można ten ogień rozpalić w każdych warunkach, ale też trzeba brać pod uwagę, że to nie jest tak, że każdy, kto weźmie krzesiwo, to od razu sobie z tym poradzi. To jest coś, czego trzeba się nauczyć, trzeba kilka razy ten ogień rozpalić. Dla mnie to jest raczej taka forma zabawy, żeby sprawdzić się, czy ktoś umie za pomocą tego rozpalić i ja raczej krzesiwa nie używam. Mam, bo dostałam, ale zdecydowanie ja biorę zapalniczkę, która jest prosta, szybka, niezawodna, a jeżeli jestem na szlaku, to i tak gdzieś tam będzie ten sklep, gdzie w razie gdyby się ta zapalniczka zepsuła, to po prostu sobie kupię nowy egzemplarz i nie będzie z tym żadnego problemu. Mam tu jeszcze inne kubki, które raczej nie są przeze mnie zabierane na szlak, ale raczej na ognisko albo na przykład na hamak, kiedy chcę sobie pójść poczytać książkę. To jest taki kubek, który ma dwie powłoki i przykrywkę i jak chcę, żeby ta herbata była dłużej ciepła, to właśnie sobie zabieram ten kubek. A jeżeli idę na ognisko i jest więcej osób, robimy jakąś kolację, imprezę, to mam takich sześć kubków i to jest fajna, szybka opcja, żeby każdy miał swój taki kubek. Bardzo lekkie, nie zajmują dużo miejsca, więc na biwak idealne. Wersja luksusowa, wręcz ekskluzywna bym powiedziała, do gotowania wody, to jest czajnik.
którego używam po prostu dla przyjemności, ponieważ jest ładny. Wiem, że zabieram go tylko wtedy, kiedy chcę sobie zrobić herbatę i kawę, raczej na takie jednodniowe wypady, na kilkugodzinne wypady, żeby sobie posiedzieć w tym lesie i tą wodę podgrzać. I tego używam raczej na butli. Pojawiło się hasło kawa. Mam tutaj mój ukochany aeropres, którego aktualnie używam co najmniej kilka razy w tygodniu, zarówno w domu, jak i na wycieczkach, oraz starą kawiarkę, którą czasami jeszcze używam w domu, ale raczej jest to już przedmiot do oddania. Jest jak najbardziej sprawna, ale jest na wycieczki trochę za ciężka i zdecydowanie aeropres wyparł wszystkie kawiarki, które mieliśmy. Po prostu są one za ciężkie i też yy, myje się je trochę gorzej i moim zdaniem kawa o wiele lepiej smakuje jednak z aeropresu. Zazwyczaj nawet jak idziemy na spacer, to ta, na taką szybką kawkę zabieramy i powiem Wam, że to dla ludzi, którzy lubią kawy, jeżeli nie macie pomysłu na prezent, to to jest coś ekstra i bardzo Wam to polecam. Mam tutaj jeszcze miskę i patelnię. Jeżeli chodzi o miskę, to jest to identyczna miska, która była w garnku, ale jest troszeczkę większa. Ona jest sprzedawana w Decathlonie na sztuki, ma taką samą pojemność jak ta. Także jak idziemy w dwie osoby, to wtedy bierzemy taką dodatkową. Mam takich kilka, też jak robimy jakiś obiad dla znajomych, to bierzemy taki właśnie zestaw tych misek i one są fajne, szybko się myje je i są bardzo lekkie. A jeżeli chodzi o patelnię, no to to jest totalny niewypał. Myśleliśmy, że to będzie taki właśnie gadżet fajny na takie szybkie wypady, żeby może sobie zrobić jajecznicę w terenie, nawet na, na spacer, żeby to wziąć, ale niestety wszystko, co próbowaliśmy na tym podgrzewać czy gotować, było przypalane. Tutaj e, stojąc na palniku, niestety tylko to ciepło się tutaj kumuluje na środku. To jest tytanowa patelnia, która no, jest po prostu zbędna i będę musiała się jej pozbyć. Jeżeli chodzi o sztućce, to moją ulubioną łyżką jest taka zwykła, która kiedyś w ogóle była dodana do zupki chińskiej. Nie mam pojęcia, gdzie ją kupiłam, także tutaj linka niestety do niej nie będzie, ale bardzo ją lubię, bo czasami nawet tą końcówkę używam jako noża. Są też takie opcje łyżko-widelce, metalowe albo plastikowe. Tutaj jest taki zestaw trzech sztućców plastikowych, które no, nie są moimi ulubionymi. Niektórzy, niektórzy je lubią, sprawdza im się to, ale ja zdecydowanie zawsze biorę tą łyżkę. No tutaj już każdy musi wybrać coś, co po prostu będzie lubił. Tutaj już waga no nie jest aż taka istotna. Oczywiście jak idziemy gdzieś na ognisko, to bierzemy zwykłe sztućce z domu. Wtedy waga nie jest ważna, więc nawet nie kupuję tych plastikowych, bo przyjemniej się jednak je takimi normalnymi widelcami z domu. Mam tutaj trzy noże.
Najlżejsza opcja, taka moja szlakowa, która właśnie jest ze mną w plecaku, to jest Opinel. Drewniana rączka, bardzo ładny nóż, ostry. Uważam, że wystarczający na szlak, możecie go kupić w Decathlonie. Tutaj nóż chyba, którego nie trzeba przedstawiać nikomu, kto chociaż był kilka razy w lesie. Bardzo ostry, nie tylko do jedzenia można go używać, ale też do strugania kijka, do robienia tych wiórków do rozpalania. Bardzo fajny, ale trzeba uważać, bo ja się nim kiedyś mocno skaleczyłam. No i scyzoryk. To trzeba być fanem scyzoryków. Ja jakoś nie lubię tego gadżetu. Uważam, że jest zbędny. To jest raczej dla osób, które lubią się gdzieś tam pobawić, coś sobie postrugać. Dla mnie nóż jest wystarczający. Oczywiście fajny. Trzeba po prostu coś takiego lubić. A jak już jesteśmy na ognisku, no to mocniejszy sprzęt, czyli siekiera i piły. Można sobie bez tego poradzić, można dać radę tylko z tym nożem, ale ja na przykład lubię piłować, lubię używać siekiery, więc siekierka jak najbardziej. Dwie piły, piły z Lidla. Ta jest wyjątkowo fajna i prosta w użyciu. Nie wiem, czy jeszcze można takie kupić, także do tego też linków nie będzie. No tutaj raczej nie polecę Wam konkretnej. Po prostu uważam, że piłę i siekierę warto mieć, jeżeli lubicie chodzić na ogniska. Do tych sprzętów warto mieć rękawice, żeby sobie nie wbić żadnej drzazgi i jakieś tam B H P podstawowe zachować. Do gotowania przyda się oliwa i przyprawy. Ja trzymam je w takich małych buteleczkach. Nie jestem w stanie sobie przypomnieć, skąd je mam, ale tu myślę, że można coś z recyklingu znaleźć w każdym domu. Nie trzeba specjalnie na to kupować. Niektórzy trzymają przyprawy też w woreczkach, także tutaj pełna improwizacja. Tajemniczy słoiczek z metalowymi kulkami. To są kulki do czyszczenia butelek, gdy ciężko jest włożyć tam jakąś myjkę, albo do czyszczenia termosu. Wsypujecie wszystkie kulki do butelki, wlewacie trochę płynu, wodę, potrząsacie i termos jest jak nowy. Cały osad z herbaty schodzi. To jest oczywiście gadżet, który jest w domu, ale jest u mnie dość często używany. Teraz przejdę już do takich bardziej gabarytowych rzeczy, czyli patelnia, która raczej stacjonarnie jest używana, czyli gdzieś w okolicy, jak idziemy do lasu, który mamy obok siebie, na obiad, albo jak robimy sobie imprezę ze znajomymi. To jest patelnia stalowa, można wszystko na tym spokojnie ugotować, usmażyć. Jak już jest dużo żaru, to po prostu ja to kładę i nawet kiedyś w którymś filmie zrobiłam w tej patelni pizzę, także naprawdę bardzo wielofunkcyjna. Do mieszania, do przekładania stalowa łopatka.
Z kuchni to nie jest chyba nic nawet kempingowego, ale uważam, że fajnie to mieć na ognisko, żeby to była taka namiastka prawdziwego gotowania oraz patelnia żeliwna, bardzo ciężka, ale przyjemność, jaką daje gotowanie na takiej patelni, jest niesamowita, więc uważam, że warto coś takiego mieć. Ta jest akurat dobra do smażenia ryby, do smażenia warzyw, bardzo fajna, nawet czasami w domu jej używamy. Niestety ciężka. I ostatnia rzecz, największa, którą przytargałam tutaj. Musicie docenić to, bo ten garnek waży parę kilogramów. Jest to żeliwny garnek, który uważam też, że jest przepiękny. Mamy go od niedawna i dosłownie gotowaliśmy w nim parę razy, ale już zaczynam szukać przepisów, żeby częściej wychodzić na takie leśne obiady. To jest żeliwny garnek, który można postawić zarówno w żar, w ogień, albo powiesić go, robiąc taką konstrukcję z trzech kijków. Tutaj też jest dołączony łańcuch, można go wtedy ładnie powiesić. Tutaj jest specjalna rączka, gdy jest gorący, do podnoszenia i też ta pokrywka jest bardzo fajna, bo po pierwsze możecie tutaj nałożyć żaru i wtedy to jest piekarnik, albo kładąc w ten sposób jest to wtedy patelnia. To są nóżki, na których możecie położyć ten garnek i to jest coś, co naprawdę po prostu daje dużo radości i jeżeli tylko możecie władować to do samochodu albo macie blisko las, to naprawdę pyszne rzeczy można w tym ugotować i ja, tak jak mówiłam, szukam przepisów i mam nadzieję, że jeszcze w tym sezonie letnim uda mi się wrzucić Wam jakiś film właśnie z gotowania z tego garnka, bo uważam, że jest tutaj potencjał na jakieś smaczne, leśne obiady. A na koniec zostawię jeszcze na stole to, co Wam obiecałam, czyli moją minimalistyczną kuchnię na szlak. Czyli będzie to zapalniczka, palnik, butla, którą pakuję jeszcze do kubka, który oczywiście zawsze jest ze mną. Tutaj ląduje, zamykam i wtedy zajmuje mało miejsca. Łyżka, nóż oraz garnek i w środku jeszcze do tego miska. I to jest wszystko, co mi jest potrzebne, żeby móc sobie ugotować obiad. Mam nadzieję, że znajdziecie tutaj coś ciekawego dla siebie i jak zwykle widzimy się w kolejnym filmie.